Witajcie na kanale Powrót Feniksa.
Odcinek czternasty. Wdzięczność. Cicha siła przetrwania. Segment pierwszy. Emocja, która łączy zamiast walczyć. W świecie, w którym dominują rywalizacja i pośpiech, wdzięczność może wydawać się słaba. Nie jest gwałtowna jak gniew. Nie ma pasji miłości. Nie daje natychmiastowej przyjemności jak duma. A jednak to właśnie wdzięczność okazała się jednym z najpotężniejszych mechanizmów, jakie stworzyła ewolucja. Bo wdzięczność utrwala współpracę. Zamiast karać za zdradę, nagradza za lojalność. Zamiast budować mur, tworzy więź. Zamiast walczyć o przetrwanie przeciw komuś, zaprasza do przetrwania razem. To nie emocja z poezji. To emocja, która sprawiła, że człowiek przestał być samotnym drapieżnikiem, a stał się częścią wspólnoty. Segment drugi. Ewolucyjne korzenie wdzięczności. Wdzięczność pojawiła się jako emocja wzajemności, sposób na zapamiętanie, kto nam pomógł i komu warto pomóc w przyszłości. W świecie, gdzie nie było pieniędzy ani prawa, wdzięczność była walutą zaufania. Kiedy ktoś dzielił się pożywieniem, chronił w czasie niebezpieczeństwa lub wspierał emocjonalnie, nasz mózg zapisywał ten gest jako pozytywne doświadczenie i wzmacniał więź. W ten sposób powstawały trwałe relacje, oparte na obustronnym zaufaniu, a nie na wymianie dóbr. Badania pokazują, że wdzięczność aktywuje te same obszary mózgu, co system nagrody i przywiązania. To dlatego czując wdzięczność, mamy więcej energii, jesteśmy bardziej optymistyczni i skłonni do współpracy. Wdzięczność była więc społecznym spoiwem, emocjonalnym kontraktem między ludźmi. Segment trzeci. Dlaczego wdzięczność zwiększa szanse na przetrwanie? W społeczeństwach łowców-zbieraczy przetrwanie wymagało wzajemnej pomocy. Kiedy jeden człowiek plemienia dzielił się pożywieniem, inny odwzajemniał się później. Wdzięczność sprawiała, że ten mechanizm działał bez zewnętrznego przymusu. Osoby wdzięczne były bardziej lubiane, częściej otrzymywały wsparcie, miały silniejsze więzi. W dłuższej perspektywie żyły dłużej. Nie dlatego, że były bardziej moralne, lecz dlatego, że ich system emocjonalny sprzyjał współpracy.
Ewolucja premiowała ludzi, którzy potrafili czuć i okazywać wdzięczność, bo to zwiększało spójność grupy. A grupa, jak już wiemy, była najpotężniejszym narzędziem przetrwania. Wdzięczność to więc nie tylko emocja, to strategia przetrwania zakodowana w naszym mózgu od tysięcy pokoleń. Segment czwarty. Neurobiologia wdzięczności. Nauka potwierdza to, co intuicja znała od dawna. Człowiek, który regularnie odczuwa wdzięczność, ma niższy poziom kortyzolu, hormonu stresu i wyższy poziom dopaminy oraz serotoniny, neuroprzekaźników odpowiedzialnych za poczucie spokoju i szczęścia. Wdzięczność to więc nie tylko uczucie, ale biologiczny stan równowagi. To naturalny sposób, w jaki mózg resetuje układ nerwowy po okresach napięcia. Co ciekawe, badania pokazują, że nie tylko odczuwanie, ale także okazywanie wdzięczności wzmacnia ten efekt. Kiedy dziękujemy innym, aktywujemy obszary mózgu odpowiedzialne za więź i empatię, nawet jeśli nie wypowiadamy słów na głos. Wdzięczność to emocjonalny krwiobieg wspólnoty. Im więcej jej krąży, tym zdrowszy organizm, zarówno psychicznie, jak i społecznie. Segment piąty. Wdzięczność w nowoczesnym świecie. W świecie nadmiaru i porównań wdzięczność staje się rzadkim dobrem. Nasze mózgi przyzwyczajone są do braku, do zauważania tego, czego nie mamy. Ale to właśnie dlatego wdzięczność jest dziś aktem odwagi. Być wdzięcznym to zatrzymać się w świecie, który pędzi. Zobaczyć to, co dobre, zanim przeminie. Nie dlatego, że jest idealne, ale dlatego, że jest. Wdzięczność nie jest bierna, jest świadoma. To wybór postrzegania rzeczywistości przez pryzmat obfitości, a nie braku. To emocja, która mówi: mam wystarczająco, żeby czuć sens. Ewolucja nauczyła nas walczyć o więcej. Świadomość uczy nas dziękować za to, co już mamy. Wdzięczność to cicha siła przetrwania. Emocja, która nie krzyczy, ale zmienia wszystko, czego dotknie. To ona zamienia strach w zaufanie, rywalizację w współpracę, a obojętność w więź. W świecie, który wciąż uczy nas gonić, wdzięczność przypomina, że czasem największym postępem jest zatrzymanie się.
Bo tylko wtedy możemy zobaczyć, jak wiele już mamy i jak wiele możemy dać. W następnym odcinku porozmawiamy o emocji, która łączy wdzięczność z duchowością, o nadziei, o tym, jak wiara w przyszłość stała się ewolucyjnym antidotum na lęk i niepewność. Pomóż rozwijać kanał. Polub, zasubskrybuj, zostaw komentarz.